Dzień dobry Państwu prosto z Sierakowic, gdzie za kilka minut na tym właśnie obiekcie rozpocznie się spotkanie w ramach jednej ósmej finału Pucharu Polski. A przed nami jeszcze, zanim pierwszy gwizdek, minuta ciszy. To ma związek ze śmiercią pana Antuna Bacicia, nagłą śmiercią trenera drużyny B S F Powiat Bochnia. Jankowski, Madziąg, Madziąg zabrał się, Madziąg może trafić, Tomasz Warszawski, świetnie skrócił. Znowu Aleksandr Bondar postanowił sam spróbować, czy tam był jeszcze rykoszet? Tak jest. Wiktor Delgado, próbuje też Andre Luis, ale bardzo dobrze Choszcz, nie dał się przepchnąć, ale teraz strata, Klaus zgrywa do środka Andre Luis, Klaus, to może być trafienie dla Legii Warszawa i tak to się kończy. Zabójczy kontratak w wykonaniu drużyny gości, akcja, która swój początek miała na lewej flance, a potem wszystko finiszował Rui Pinto. W rozegraniu też Christian Rodriguez. Ponownie Andre Luis, ma technikę, ma umiejętności. Andre Luis, ale nie ma asysty na koncie, bo spóźniony. Jest zagranie na przedpole i gdzie jest piłka w rękach Tomasza Warszawskiego, ależ zagotowało się pod bramką. Rybicki, Rybicki, na prawej stronie Rybicki, obok bramki, tym razem Dmitro Rybicki, ale ten zwód, który pozwolił mu znaleźć sobie trochę przestrzeni. Bondar. Górne zagranie na Freitasa. Freitas do lewej nogi, Freitas! Nie ma gola, była ta sytuacja. I teraz Brian Mera się zaangażował, Hugo Freitas. Piłka po lewej stronie, górne zagranie. Mera wypchnięty, ale jeszcze dostał prezent Brian Mera i Tomasz Warszawski. Kontratakuje Legia. Nieźle przekon-, przekalkulował sobie to Wiktor Delgado. No i teraz Brian Mera. Mera do pustej bramki. Bondar nie ma gola. Na takim półwślizgu atakował gra. Kolejna próba wstrzelenia i to już jest nie tylko próba, bo to jest bramka, to jest remis, to jest jeden do jednego, to jest Brian Mera i We-Met remisuje po jednej bramce z Legią na nieco... Delgado. Klaus, jak odpowie Legia, Klaus! To jest gol, to jest rykoszet, to jest dwa do jednego dla Legii. Niedługo cieszyli się tą wyrównującą bramką zawodnicy Wemetu, bo Legia w niespodziewany sposób. Klaus.
Jest gwizdek sędziego, no i było kolejne przewinienie, a co za tym idzie? Rui Pinto nabiega na piłkę, Rui Pinto broni Kornat, ale jeszcze dobitka i jest trafienie, piłka wpadła do siatki, bo niepilnowany na posterunku był Denis Lifanow i to on zmienia wynik na tablicy na trzy. Na pewno trener Bondar, z tego co udało się trochę podsłuchać, mówił przynajmniej kontakt, przynajmniej gol kontaktowy. Świetna piłka na prawą stronę, Pinto, Jakub Kornat był teraz w odpowiedniej dyspozycji. A przy piłce Ostrak i Mera i to We-Met rozpoczął, pierwszy gwizdek wybrzmiał. Rui Pinto chciał uruchomić Storożuka, ale pojawił się Mateusz Wesserling na parkiecie i odzyskał piłkę Madziąg. Madziąg próbował wejść między dwóch rywali, to się nie udało. Teraz Delgado, Delgado! I jest trafienie, co za akcja Legii Warszawa! Bramkę wpisuje sobie Rui Pinto, kapitalna asysta w tym przypadku Wiktora Delgado pozwala wyjść Legii już na trzybramkowe prowadzenie. I teraz gwizdek, Jankowski wbiega w pole karne. Madziąg dogrywa, Ostrak! Puścił Tomasz Warszawski, ale tam był jeszcze André Luiz i to on wcielił się w rolę golkipera. Bondar, Ostrak, Brian Mera, Mera, Mera! Otwarta droga do bramki, ale nieczysto traf. A raz jeszcze Rodriguez. Podcięta piłka, przyjął ją podeszwą buta Michał Klaus. Świetnie Klaus otworzył drogę przed Wiktorem Delgado. Delgado! Tam chyba nie było poprzeczki, tylko interwencja Kornata. Tak, pod... André Luiz. Rui Pinto po linii, Michał Klaus, szeroko ustawiona Legia wykorzystuje te przestrzenie. A teraz Brian Mera dogrywa do Mateusza Madziąga! Mateusz Madziąg daje sygnał do ataku! Mateusz Madziąg strzela bramkę na dwa do czterech. Czy We-Met ruszy po tej akcji? Czy We-Met będzie w stanie? Mateusz Madziąg, Brian Mera do lewej nogi, walczy tam André Luiz, żeby utrudnić przeciwnikowi zadanie. Wesserling, teraz Madziąg, Madziąg! Obok słupka, reprezentant kraju. Rui Pinto, André Luiz będzie mógł jeszcze podwyższyć osiem sekund. No nie było to czyste zagranie Macieja Jankowskiego. Żółta kartka na jego koncie. Wpadł po... Jest gwizdek, Oskar Szczepański! Trafia Oskar Szczepański. pięć do dwóch dla Legii Warszawa na cztery sekundy przed końcem meczu jednej ósmej finału Pucharu Polski, a więc No i w tym momencie syrena końcowa wybrzmiała, więc w jednej ósmej finału Pucharu Polski już oficjalnie można powiedzieć, to Legia wygrywa w Sierakowicach z Wemetem pięć do dwóch i drugi raz w historii gwarantuje sobie awans do ćwierćfinału tych rozgrywek. Wemek od, We-Met odpada, ale We-Met może teraz skupić się na Ekstraklasie. Piłkarze dziękują sobie za to spotkanie. Ja dziękuję Państwu, że byliście z nami. Kłaniam się nisko. Miłosz Liwończyk, a transmisję zapewnił live e on m w kropka p l. Do usłyszenia.